Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w God of War. W poprzednim odcinku udało nam się pokonać już ostatnią Walkirię. Aktualnie będziemy lecieć do e, ołtarzyku po to, aby przyzwać możliwe, że już ostateczną Walkirię, czyli królową Walkiry, Walkirii. Trzeba iść tutaj, jak dobrze pamiętam, i przy warsztacie Sindriego do góry. Faktycznie to było tu. Czy uda nam się dzisiaj pokonać? Najpewniej nie. Kompletnie nie wierzę w siebie, żeby dało radę zabić królową, jak mieliśmy problem z tymi pomniejszymi.
Jak już odzyskacie osełkę, postarajcie się delikatnie z nią obchodzić.
Kupimy na pewno
To bezcenny skarb, nie bujam.
kamień wskrzeszenia, bo się przyda. Inaczej nie ma szans.
Wpadnijcie niedługo!
I tutaj do góry. Mam nadzieję, że on się pojawi tutaj w Midgardzie, nie że w nowym terenie. Bo byłby problem. Ale aż się zacząłem stresować. Jeszcze zobaczymy tak. Wszystko legendarne, u Atreusa niestety nie. A może byśmy kupili coś Atreusowi? No tutaj wyżej nie damy rady. Dobra, potem zobaczymy, czy możemy jakoś ulepszyć jeszcze, bo pamiętam, że w poprzednim odcinku podnieśliśmy jakiś składnik, ale chyba nie możemy niczego ulepszyć, bo pamiętam, że próbowaliśmy i na nic nas nie stać. Zapiszemy może grę. I tak, mapa. Tutaj niby mamy jeszcze jedno zadanie poboczne, wejść do kopalni. I to pewnie nie trzeba zrobić, idąc jakoś tu, tak mi się wydaje. Dobrze. Przekonajmy się.
Ach, Gondul, przepiękna Gondul.
I?
Hmm?
To wszystko? Przepiękna Gondul? Żadnej opowiastki?
A wybacz, chłopcze. Widok Gondul zawsze zapierał mi dech w piersiach. Gondul miała złote usta, lotny umysł i tak cudną urodę, że dosłownie doprowadzała mężczyzn do szaleństwa. Odyn w końcu zabronił jej wstępu do Midgardu. Szaleństwo nie jest zbyt mile widziane w Walhali.
To nikt inny jak Geirdriful, zbrojmistrzyni Walhalli. Odpowiadała za uzbrojenie i szkolenie Einherjerów.
Czego?
Armii Odyna na Ragnarok. To przecież dla nich istnieje Walhalla. Einherjerzy czekają w jadalni, bez przerwy ucztując, chlejąc i pier... E, cudzołożąc ile wlezie. Gdy nastaje Ragnarok, Odyn wzywa ich do służby i walki w swym imieniu. Geirdriful miała przy nich ręce pełne roboty.
To skarb.
No to mamy tę mapę z głowy.
To jest Ruta, osądza poległych.
Chyba jak wszystkie walkirie.
Nie do końca, chłopcze, chociaż z tego właśnie głównie słyną. I to jest ich najważniejszy obowiązek. Sam widziałeś, kim stają się zmarli bez osądu Walkirii.
Sługami Hel.
Dokładnie. Ruta Gunr Skuld. Teraz, kiedy nie sprzątają bałaganu po bitwach, Hel jest pełne dusz, których miejsce jest w Walhalli. Naprawdę przykra sprawa. Serce Ruty pewnie pęka z żalu. A, oto i Eir, medyczka.
Medyczka walkirii? Dziwne.
Tak się składa, że Eir była dość dziwna, bardzo cicha i spokojna. Gdy jej siostrom gotowała się krew, ona była niczym senny ocean. Zasklepiała rany śmiertelnikom i bogom, a nawet pewnemu arcymędrcowi, który przedobrzył z gorzałką i spadł z góry. Ech, nie jestem z tego dumny.
Portal jest, to chyba się przeniesiemy gdzieś.
No, no, Hildr, pani Potyczek. Całkiem nieźle dogadywała się z Odynem. Z walkiriami zaś nieco gorzej. Większość czasu spędzała tu, w Midgardzie, obserwując właśnie wśród żywych, od czasu do czasu siejąc ziarno niezgody. Żyła dla niesnasek. Niektórzy mówią, że była ich ucieleśnieniem. Ciekawe, co będzie robić na wolności.
Olrun, niegdyś córka potężnego wodza, zginęła, broniąc go przed rozbójnikami. Olrun trafiła do Walhalli, gdzie postanowiła poświęcić się pogłębianiu swojej wiedzy po wsze czasy. Mocno wyróżniała się na tle bez przerwy ucztujących i pijących trunki dusz przebywających w Walhalli.
Kto ją przekabacił?
Odyn w pochłaniającej opasłe tomy wojowniczce dostrzegł bratnią duszę. Mianował ją naczelną kronikarką Walkirii.
Jeszcze zapisik gry. Hmm. Ja miałbym teraz takie pytanie. Gdzie znaleźć ostateczną Walkirię? Dobrze, zobaczymy. Sigrun to jest podobno najcięższy boss. O, i podobno pokazuje lokację. No dobrze, no. Poczekamy i zobaczymy, bo tak szczerze nie mam pojęcia, gdzie ona mogłaby być. Bo tutaj mamy Walkirię wszystkie cztery. Walkirię, Walkirię. Tutaj nie ma Walkirię, Walkirię. Zaraz sprawdzę, bo to jest bardzo dziwne. Napisane jest, że trzeba wszystkie osiem hełmów położyć, no to mamy wszystkie położone. Że potem będziemy mogli stoczyć poje... Bez jaj, że to ona jest w tym portalu. Aha. Tak, ona jest w tym portalu. Szczerze, nigdy w życiu bym się tego nie spodziewał. Że to będzie jakieś wyzwanie, tak jak we wcześniejszych yy, wejściach takich. Mamy. Ile ma życia?
Wybacz, jeszcze chwila!
Ała, pół życia?
Uważaj!
Nie ma szans.
Myślałeś o odwrocie taktycznym?
Idę!
Raz, dwa, trzy, cztery. Z dwudziestu chyba.
Wszystko dobrze? Ojcze, użyj tego!
Już po wszystkim?
Dwa, trzy, cztery, pięć. Z... O kurde, piętnastu chyba. Oj, oj, ona jest ciężka. Ona jest zajebiście ciężka. Może jest jakiś poradnik, jak ją niby pokonać, że to jest posrany, ile ona ma życia. Niby najlepiej jest, jeżeli już mamy okazję ją zaatakować, to zaatakować ją dużą kombinacją ciosów. Jeszcze raz spróbujemy, ale nie mamy szans. Najmniejszych.
Poleciała. Przepraszam, nie mogę.
Jak ludzie ją robią bez obrażeń w ogóle.
Truma! Uwaga, ojcze! Ojcze, za chwilę zginiesz!
Co ty nie powiesz?
Truma!
Uj.
Biegnę do ciebie!
Pięć pasków i prawie zabraliśmy.
Mieli fart. Ostrożnie! Już prawie.
Jeszcze moment!
No dalej, wstawaj, bracie!
Jak ja miałbym ten atak?
Czekam.
Nie... Chyba że uciekać wtedy. Nie wiem, do końca odcinka już spróbujemy ją jakoś poatakować. Ona jest przesrana. Ona jest naprawdę najcięższa do tej pory. Dużo mamy expa i to bardzo dużo. No jakbym ulepszył sobie ostrze chaosu. Jakbym spróbował sobie wrócić. Nie, tam nikogo nie było tutaj. Do sklepu Broka. Oj. No widziałem filmik, jak ludzie ją robili touchless na... na trzy cztery uderzenia. Dobrze, spróbujemy coś załatwić.
Znaleźliście dla mnie może tego alchemika?
Nie, nie mamy alchemika. Lewiatana nie damy rady, bo mroźny płomień, a to dużo by dało. Dwa tam, lodowate mgły Niflheimu. Nie wiem, jak mógłbym to dostać. Płomień chaosu. O! Możemy kupić.
Kiedyś musisz mi powiedzieć, kto stworzył te cudeńka.
Świetnie. Mroźny płomień, nie damy rady. Tego też nie damy rady, bo ech, nam brakuje. Chyba żeby je podfarmić. Tutaj srebra by nam brakowało. Sprzedamy wszystkie niepotrzebne. Jedynie fioletowe bym sobie zostawił. Może. Dobra, dalej nam brakuje.
Ruszacie w drogę, czy mielecie ozorem?
Teraz będziemy w stanie odblokować sobie to wszystko.
O kurde, to może być już niezłe. Na fulla ulepszone wszystko już mamy.
No to co będzie tym razem?
Ulepsz. Lewiatana nie damy rady, a byłoby dobrze. Gry z Walkirii też nie damy. Srebro i echa. Okej. Okay. Ręce. Niewiele nam brakuje, jedenastu tysięcy. Biodra też nam brakuje jedynie pieniędzy. A to dużo nam da. Rękojeść topora. Siła nam spadnie, ale wzrasta nam szczęście i runy. A szczęście do czego było? Na aktywowanie atutów. Rękojeść ostrzy nie damy rady, bo srebro. Srebro, alby nam bardzo dużo dało. Dobra.
Jak wolisz.
Znaczy bym jeszcze tak. Eee, P, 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 P. Cele. Wejść do kopalni, to można by spróbować zrobić. Stwórz kamień wejścia. Nie wiem, jak to zrobić. Uda się do twierdzy Nordri. Odzyskaj osełkę. Ale to jest bardzo daleko. Też bym może spróbował, bo da nam to na pewno trochę pieniędzy. No i spróbujemy jeszcze raz tą Walkirię. Bo tak to musimy jeszcze tutaj, tak, jeszcze troszkę tą postać ulepszyć. Ale może z tymi atutami i tymi ulepszeniami będzie łatwiej. Nie liczę na to, że się uda, ale spróbujemy. Co nam szkodzi? Ostatnia próba w tym odcinku. Zapiszemy jeszcze grę. Oj, ty Walkirio jedna.
Ogień! Uwaga! Wybacz, jeszcze chwila.
Ała!
Ojcze, uciekaj!
Jak ja mam to...
Trzymaj się!
Muszę jakieś filmiki na YouTube obejrzeć, jak z nią walczyć, bo to nie ma sensu.
Żyjesz. Uważaj! Nie jestem gotów.
Ona ma te wszystkie umiejętności. W sumie logiczne, bo jest królową. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty już prawie zdjęty. To jest i tak za mało. To jest znacznie cięższe niż mi się wydawało. Czyli musimy bardzo dużo srebra zebrać. To ja bym spróbował może te zadania poboczne porobić jeszcze. Może z walki z Pradawnym by coś dropnęło. Ja nie chcę tak łatwo jeszcze odpuszczać. Ale nie dam sobie spokoju, póki nie pokonamy Walkirii. Więc dobrze. Póki co to kończymy ten odcinek. Przy odcinku raczej czekam na zadanie poboczne. Siemka.